Po czym podniosła oczy, raz jeszcze spojrzała na owe skreślone znaki, raz jeszcze na mnie, jakby chcąc o coś spytać. A co skreśliła na piasku? Rybę. Jak powiadasz? Powiadam, rybę.
Zamach na Ligię. Gdzie jest Ligia? W luplanarze, to jest w domu Cezara. Petroniuszu, uspokój się i siadaj. Poprosiłem Cezara o dwie rzeczy, które mi przyrzekł. Naprzód o wydobycie Ligii z domu Aulusów, a powtórę oddanie jej tobie. Petroniuszu, jeżeli nie rozumiesz, żem to powiedział, chcąc zabezpieczyć Ligię, gotówem uwierzyć, żem powiedział prawdę. Mówiłem w Miedzianobrodego, że taki esteta jak on nie może uważać takiej dziewczyny za piękność. Sama Ligia nie umiała sobie zapewne zdać sprawy. Lecz Akte swoją drogą miała słuszność i dziewczyna czuła się dobrze.
Różowa od wstydu, ze ściśniętymi kolany, z rękoma na piersi i ze spuszczonymi na oczy rzęsami. Ledwie, że może tu i ówdzie dodam złotego połysku, lecz lekko, lekko, jakby rozjaśnił je prąd.
Wybrałbym ciebie, o boska. Wiedziałem, że cię zobaczę w domu Cezara, mówił dalej.
W tych szeregach nieruchomych kolumn ginących w głębi i w tych ludziach, podobnych do posągów, był jakiś wielki spokój. Zdawało się, że wśród owych prostolinijnych marmurów powinni żyć jacyś próżni troski, ukojeni i szczęśliwi półbogowie. Serca tych na pozór beztroskich, uwieńczonych półbogów. Spłoszone myśli Ligii nie mogły nadążyć za słowami Akte. I gdy ów cudny świat przyciągał z coraz większą siłą.
Wczoraj byłeś pijany, mówił mu. Widziałem cię. Postępowałeś z nią jak kamieniarz z gór albańskich. Nie bądź zbyt natarczywy i pamiętaj, że dobre wino należy pić powoli. Czym zwróciwszy się do Winicjusza, mówił dalej. Zyskaj jej ufność, rozwesel ją, bądź z nią wspaniałomyślny. Nie chciałbym widzieć smutnej uczty. Przysięgnij jej nawet na Hades, że ją wrócisz Pomponii, a już twoją będzie rzeczą, by wolała nazajutrz zostać, niż wrócić. Po czym, którą się przybrał na przyjęcie Ligii. Już powinni byli wyjść z pałacu, rzekł, jakby mówiąc sam do siebie. Powinni byli, odpowiedział Petroniusz. Może ci tymczasem.